Cześć wszystkim, z tej strony Karolina. Dzisiaj na kanale dosyć, może nie nietypowa, ale troszkę inna recenzja, ponieważ będziemy omawiać sobie zegarek smartwatch Fitbit Sense, czyli coś troszeczkę innego niż było dotychczas. Zobaczymy, czy ten zegarek jest warty tych pieniędzy. Musimy pamiętać, że nie jest on tanim urządzeniem i pod kątem ceny może konkurować z tymi najdroższymi smartwatchami, ale jednocześnie jest to najbardziej zaawansowany zegarek tej firmy, także zapraszam do materiału. Zegarek przychodzi do nas w całkiem fajnym pudełku, jest ono bardzo przyzwoite, bardzo fajnie wygląda. Po jego otwarciu ukazuje nam się drugie pudełko białe, w jego wnętrzu znajduje się sam zegarek na środku. Mamy też dłuższy dodatkowy pasek oraz kabel do ładowania ze specjalną końcówką. Mamy tutaj sam kabel do ładowania, nie mamy tutaj ładowarki, znaczy nie mamy kostki do ładowania. I zwracam też uwagę, że ten kabel do ładowania jest dosyć krótki, więc trzeba mieć to na uwadze. Sam zegarek prezentuje się według mnie świetnie. Fitbit ma swój własny styl. Niektórzy się śmieją, że wygląda trochę jak sprasowany Apple Watch. Może trochę jest w tym prawdy, natomiast nie można mu odmówić tego, że jest on po prostu jakiś. Wyróżnia się wśród zegarków znajdujących się na rynku. Koperta ze stali nierdzewnej. Ja mam tą wersję ciemną, grafitową lub jak kto woli czarną. Zegarek wygląda ładnie. Nie jest on zbyt gruby, więc całkiem fajnie wygląda na ręku. Jego ekran jest troszkę zakrzywiony tutaj bokami, więc płynnie przechodzi tak jakby w tą ram-, w tą ramkę ze stali nierdzewnej. Wygląda to bardzo ładnie. Pasek tego smartwatcha wykonany jest z takiego dosyć przyjemnego w dotyku silikonu. Jeśli założymy ten, ten zegarek, to właściwie ma się wrażenie, że nie czuje się go na ręku. Po pierwsze jest to kwestia tego, że sam zegarek jest dosyć lekki, a po drugie naprawdę jest on fajnie wyważony i ten pasek bardzo przyjemnie okala dłoń. Jak go założyłam, to w pewnym momencie przestałam go w ogóle odczuwać. Jedyna wada, jaką ja widzę w przypadku tego paska, to po moim wcześniejszym obcowaniu z Apple Watchem, jednak ten pasek zbiera dosyć dużo kurzu i no, po prostu się brudzi. Jest to dla mnie troszkę niespotykane, bo akurat pasek w Apple Watchu był praktycznie nic nie zbierał, więc to dla mnie taka mała wada.
Z tyłu, jeśli odwrócimy smartwatcha, znajduje się cała gama czujników. Nie jest to dziwne, jest to zegarek y, głównie sportowy. Natomiast, y, jak się zaraz przekonamy, ma też bardzo dużo funkcji typowo ze smartwatcha. Przechodząc sobie płynnie z takiego ogólnego wyglądu do ekranu, to możemy zauważyć, że ten ekran jest to ekran AMOLED jeden przecinek pięćdziesiąt osiem cala, trzysta trzydzieści sześć na trzysta trzydzieści sześć pikseli, więc wydaje się, że jest trochę mało. Natomiast ten ekran jest bardzo ładny. Jest on czytelny zarówno w słońcu, jak i w takim ciemnym pomieszczeniu. Można sobie ustawić jasność, podbić jasność, można ją zmniejszyć. Można też ustawić jasność automatyczną. Jedyne, co mnie przeszkadza, to takie dosyć grube, półcentymetrowe ramki i nie jest to normalnie widoczne, ponieważ ten, ten ekran bardzo fajnie się zakrzywia. Natomiast kiedy ten, na ten zegarek patrzymy pod kątem, to te ramki są widoczne. I to tak naprawdę troszkę, troszkę irytuje. Natomiast po pewnym czasie się oczywiście przestaje to zauważać. Sam ekran uważam za całkiem w porządku, wszystko jest czytelne. Natomiast y, może jakieś wprawne oko zauważy tam trochę pikseli na tym ekranie, ale całościowo jest bardzo w porządku. Ale przechodząc teraz do tego, jak tego zegarka się używa. Aby tak naprawdę połączyć ten zegarek z telefonem, wymagana jest aplikacja Fitbit. Jest ona dostępna zarówno dla Androida, jak i iOS-a. Natomiast w przypadku iOS-a nie działa część funkcji, które działają na Androidzie, między innymi dyktowane odpowiedzi na powiadomienia, ale o tym sobie powiemy za chwilę. Przechodząc do tego, jak w ogóle działa ten zegarek, to jego sterowanie jest troszeczkę inne niż w przypadku dobrze nam znanych zegarków, między innymi na Androidzie. Nie mamy tutaj też żadnej koronki ani przycisku fizycznego. Mamy dotykowy przycisk, który znajduje się tutaj z boku po lewej stronie. Na początku ciężko mi się było przyzwyczaić do tego przycisku. Potem stawał się on dla mnie coraz bardziej intuicyjny, aż w końcu się do niego po prostu przyzwyczaiłam. Ten przycisk służy nam albo do powrotu do głównej tarczy, do wywoływania po takich naszych głównych aplikacji lub po przyciśnięciu dłuższą chwilę do wywołania jakiegoś skrótu aplikacji dla nas najważniejszej. U mnie to jest na przykład portfel, ale do tego też przejdziemy sobie za chwilę. Sterowanie jest troszeczkę inne. Ściągając belkę z góry na dół, wówczas przechodzimy sobie do centrum powiadomień. Nie ma to tak jak u większości innych zegarków z Androidem wówczas ustawień. Przesunięcie palcem z dołu do góry otwiera nam obecną pogodę oraz główne statystyki dzienne.
Przesunięcie tak naprawdę od lewa do prawa otwiera nam najważniejsze ustawienia i pokazuje nam się, jeśli nie mamy tego na tarczy, jaki mamy stan baterii. I przesunięcie z prawej do lewej mamy podstawowe aplikacje. Między innymi mamy tutaj pomiar stresu, możemy sobie to sprawdzić. Mamy wybór ćwiczeń, mamy ustawienia troszeczkę bardziej zaawansowane. Między innymi możemy sobie wybrać tutaj jasność wyświetlacza, czy chcemy, aby był tryb Always On. Ja na przykład ten tryb Always On Display mam włączony. Wygląda on bardzo fajnie i myślę, że to jest wartość dodana. Możemy tutaj sobie włączyć wibracje, dźwięki. Mamy tutaj tryb cichy, ustawienie skrótów, no i wszystkiego rodzaju um, resetowanie i tak dalej, i tak dalej. Także sterowanie jest troszeczkę inne, trzeba się do niego przyzwyczaić. Ogólnie zegarek jest całkiem fajny, muszę to przyznać, że bardzo fajnie się go używa. Przechodząc do najważniejszych funkcji tego smartwatcha, no oczywiście mamy tutaj kwestie typowo sportowe, czyli po to, do czego on był stworzony, czyli pomiar, między innymi ciągły pomiar pulsu. Mamy też tutaj, no jeśli chodzi o ćwiczenia, no to nie mamy ich może jakoś wiele, natomiast mamy bieganie, ciężary, golf, interwał, kickboxing, pilates, pływanie, rower, spacer, sztuki walki, więc myślę, że sporo osób znajdzie tutaj coś dla siebie, natomiast nie ma tutaj wszystkich ćwiczeń, o tym, o czym zaznaczam. Możliwe, że jest to dostępne w aplikacji premium, natomiast ja tej aplikacji nie ściągałam, bo po prostu uważam, że płacenie takie pieniądze za smartwatch i jeszcze dodatkowo płacenie za aplikację premium to jest dla mnie zgroza i po prostu uważam, że jest to trochę nie fair. Gdyby ten zegarek był tańszy, to jeszcze można by było się o to pokusić, ale on sam tani nie jest. Jeśli chodzi o funkcje treningowe, nie odbiegają od tego, od zegarków, które miałam poprzednio. Mówię tutaj między innymi o Apple Watchu czy o e, Huawei Watch Fit. Ja tego zegarka używam głównie do biegania na ten moment. Kiedy zaczynałam biegać i odpalałam właśnie ćwiczenie bieganie, to miałam wrażenie, że bardzo długo mi się łączy z G P S-em. Inaczej, pisało łączenie G P S a, i po pewnym czasie po prostu stwierdziłam, że nie czekam, tylko zaczęłam biegnąć i wychodzi na to, że po prostu tak to po prostu jest tylko przedstawione, ale zegarek normalnie pokazywał mi prędkość, normalnie pokazywał mi dystans, więc może po prostu tak sygnalizuje ten zegarek połączenie z G P S-em. To, o czym jeszcze warto wspomnieć w przypadku tego zegarka, to jest jego wodoodporność do pięciu atmosfer, więc wydaje mi się, że jakieś większe zachlapanie czy nawet zanurzenie go na chwilę nie powinno mu nic zrobić.
Jeśli chodzi o takie użytkowe sprawy, to możemy sobie skonfigurować rozmowy przez nadgarstek i one działają, czyli możemy przez ten zegarek normalnie odbierać telefon i, i przez niego rozmawiać. Mamy też tutaj odpowiedzi na powiadomienia, zarówno możemy dyktować i to po polsku odpowiedzi, możemy też jakby zdefiniować sobie szybką odpowiedź i, i, i nią odpowiedzieć naszemu rozmówcy oraz możemy też po prostu odpowiedzieć za pomocą emotikonu, więc to są takie trzy możliwości odpowiadania. Jeśli chodzi jeszcze o takie typowo smartwatchowe funkcje, to mamy też Fitbit Pay. W moim banku to działa, ponieważ mam Alior Bank i działa to bardzo w porządku, przynajmniej działało mi za każdym razem. Zanim zakupicie ten zegarek, należałoby sprawdzić na stronie waszego banku, czy na stronie Fitbita, czy po prostu obsługuje płatności w waszym banku. To pozwoli uniknąć jakiegoś rozczarowania po zakupie tego zegarka, bo wiem, że ta funkcja Fitbit Pay nie jest aż tak bardzo popularna jak inne typu Apple Pay, Garmin Pay czy Google Pay. Możemy też z tym zegarkiem, mówiąc kolokwialnie, spać. Można powiedzieć, że sprawdzi on nam jakość naszego snu, poda nam, czy sen był płytki, ile byliśmy w fazie R E M. Jest to dosyć fajne, ponieważ tak jakby w jakimś stopniu pokazuje nam, czy jesteśmy rano wypoczęci, czy nie. Więc to także na plus. Ogólnie tego smartwatcha używa się bardzo przyjemnie. Jeśli chodzi o teraz jeszcze o baterię. Tutaj producent deklaruje, że mamy tutaj do sześciu dni czasu pracy na baterii. Wszystko to jednak zależy od tego, jak tego zegarka używamy. Myślę, że te sześć dni czasu pracy na baterii to jest wówczas wtedy, kiedy nie mamy za dużo treningów oraz nie mamy włączonego Always On. Ja tak naprawdę z funkcją włączoną Always On to ten smartwatch um, używałam między dwie a trzy doby, więc też najgorzej nie jest. Natomiast na pewno nie jest to sześć dni, tak deklaruje producent. Pewnie gdybym wyłączyła y, funkcję Always On i nie ćwiczyła codziennie albo co drugi dzień, to pewnie ta bateria wytrzymałaby dłużej. Natomiast żeby nie było tak pięknie y, i kolorowo, to ja zauważyłam też wady tutaj w tym zegarku. Po pierwsze to jest to, że ten zegarek ma ścinki i po prostu nie jest on taki płynny, jak na przykład zegarki na systemie iOS, tak? Między innymi, ponieważ mówię o iOSie, bo na przykład na Wear O S zdarza się też, że ten system nie jest stuprocentowo płynny. Natomiast myślę, że tutaj te spowolnienia są niestety widoczne i ktoś, kto może być na tym przeczulony, może być trochę zawiedziony. I druga rzecz, bardzo częste rozłączanie z aplikacją Fitbit, a co za tym idzie, brak możliwości tak jakby odbierania powiadomień. Ja teraz mam Huawei P trzydzieści Pro i jak się okazuje, to dużo ludzi ma problem z Huawei'ami, żeby działały prawidłowo z tym zegarkiem. Po prostu ta aplikacja się rozłącza, kiedy odejdziecie zbyt daleko od telefonu. Jak ja mam teraz mieszkanie, które ma ponad sto metrów, to po prostu kiedy przejdę z jednego końca na drugi, to wracając telefon mi się rozłącza. Jeśli nie, nie synchronizuję przez aplikację tego zegarka, to wówczas jest kaplica, tak by zegarek nie był połączony z telefonem. Niestety bardzo często pojawiał mi się komunikat, że powiadomienia na trackerze są niemożliwe. Zresetuj telefon, żeby znowu powiadomienia mogły się pojawić. I zdarzało mi się to bardzo często. Czasami resetowałam telefon jeden, dwa razy i dalej były te same kwiatki. Więc pomimo tego, że bardzo fajnie mi się tego zegarka używa i jest on bardzo taki, on jest inny i przez to jest tak naprawdę też fajny, to to go dyskwalifikuje w moich oczach. Także najlepiej jest po prostu sprawdzić na stronie Fitbita, czy Wasz telefon jest kompatybilny z tym zegarkiem, chociaż podobno Huawei P trzydzieści Pro jest kompatybilny, a według mnie nie działa to dobrze, więc na to też uczulam. I druga sprawa, no po prostu musicie sami przetestować, czy Wasz telefon nie, nie powoduje, że może to jest kwestia oprogramowania Fitbita, nie wiem. Aczkolwiek takie rzeczy mi się zdarzyły, więc o nich uważam, że należy powiedzieć. Jest jeszcze jedna rzecz w tym zegarku, która może kogoś irytować, a mianowicie w domyśle y, mamy tutaj format godziny dwunastogodzinny i nie możecie tego zmienić z poziomu zegarka. Jedyne jak możecie to zrobić, to musicie wejść sobie w, we własne konto na Fitbicie przez, y, no po prostu przez przeglądarkę i po prostu zmienić to fizycznie tam w ustawieniach. Nie da się tego zmienić z poziomu zegarka. Dobrze, że się w ogóle da, natomiast dla mnie jest to niezrozumiałe, dlaczego trzeba aż tak bardzo grzebać, żeby taką pierdołę po prostu zmienić. Podsumowując, czy ja bym ten zegarek kupiła? Kupiłabym, wiem, że nie jest tani, jego funkcje są naprawdę fajne, ale tylko wtedy, jeśli byłabym pewna, że działa mi bez problemu synchronizacja z aplikacją Fitbit na telefonie. Tak, zegarek jest fajny, ja go polecam. Wiem, że nie jest on tani, natomiast ma naprawdę masę funkcji, które sprawiają dużo frajdy. Funkcje treningowe są na wysokim poziomie, ma właściwie większość rzeczy, które dobry smartwatch powinien mieć, łącznie z płatnościami oraz rozmowami przez zegarek. Czas pracy na baterii też nie jest najgorszy. Weźmy pod uwagę, że jeśli włączymy Always On, to na pewno ten czas pracy na baterii ulegnie wydłużeniu. Natomiast na pewno części osób może, mogą przeszkadzać te spowolnienia.
I po prostu gdzieś tam jego też wygląd, tak? Bo on też nie wszystkim się podoba. To jest oczywiście rzecz gustu. No i to, co na pewno w moich oczach go przynajmniej u mnie dyskwalifikuje, no to jest to ciągłe rozłączanie telefonu z zegarkiem. Natomiast jeśli Twój telefon bez problemu synchronizuje się z zegarkiem i nie ma tego problemu z rozłączaniem, to myślę, że ten zegarek jest naprawdę warty rozważenia. Nawet ciężko mi tutaj powiedzieć, czy to jest zegarek bardziej sportowy, czy bardziej smartwatch, bo ma on wszystkie funkcje sportowe, jak i funkcje typowego smartwatcha. Tak więc y, jeśli podoba Ci się ten zegarek z wyglądu, a nie masz Huawei'a, to możesz spróbować zamówić sobie ten zegarek i zobaczysz, jak on będzie działał razem z Twoim telefonem i czy jego funkcje przypadną Ci do gustu. Dziękuję Wam bardzo za ten film. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji i oczywiście zapraszam też na kolejne filmy. Cześć!